Działa czy nie działa? Jeżdżę z tym od paru lat i jakoś żadnego zwierzęcia nie potrąciłem. Natomiast cały czas znajduję zwierzęta potrącone na drogach przez inne samochody, które chyba tego nie używają. Z tym ultrasonicznym odstraszaniem to może taki bajer, bo tak naprawdę to jest zwykły gwizdek. Więc żeby unikać sytuacji niebezpiecznych na drodze dla zwierząt i dla ludzi, wypadków ze zwierzętami, może warto spróbować. Koszt nie jest taki duży. To akurat jest Auchan. Hipermarket Auchan, dział motoryzacyjny.
Oj, coś tu się rozjechało. Ciężko poznać, co to jest. Lisek?
No i tak to właśnie bywa. Droga, Hajnówka, Białowieża. Ktoś jechał przede mną. Potrącił zwierzaka. Futrzaka. Świeży przypadek. Borsuk. Słuchajcie, biedny borsuk. Oddał życie. Za to, że nie przewidział, że samochód jest nie do pokonania. Straszna historia.